Witam Was, moi drodzy. Rozpoczynamy serię filmów przeznaczoną tylko pomidorom, ich odmianom. Nie będzie to w żaden sposób żaden poradnik. O, no i widzicie, przepraszam Was za odgłosy z podwórka, kur i przejeżdżających samochodów, ale to u mnie już tradycyjnie. Tak jak mówiłam, nie będzie to żaden poradnik. Będą to tylko i wyłącznie moje obserwacje, spostrzeżenia z kilkunastu lat uprawy pomidorów. Pomidory gruntowe. Ja ich co roku sadzę bardzo dużo, dużo więcej niż w foliakach. Prowadzę je przeważnie na kilka pędów, nigdy na jeden. A to z tego względu, żeby mieć po prostu troszkę więcej zbiorów. I zwykle te pierwsze grona są zawsze dużo większe, bo są jako pierwsze tworzone. Potem już po rozwidleniu te pomidorki mają troszkę mniejsze grona lub mniejsze owoce. Czym je nawożę? Nawożę je obornikiem od naszych kurek.
A co to takiego?
Kilka lat temu zakupiłam też całą wywrotkę obornika bydlęcego, przerobionego, przepalonego. Tą, ten obornik jeszcze mam, jeszcze go stosuję cały czas. Jak widzicie, pomidory niektóre rosną bardzo wysoko, niektóre są niskie. Tu jest niski, tu jest niski. Ja uprawiam pomidory, które są u nas chętnie jadane. Cieszą nie tylko podniebienie, ale i też oko. Pasjonaci pomidorów wiedzą, że pomidor jest bardzo wymagającym warzywem żarłocznym. Składniki pokarmowe i wszelakie niedobory składników pokarmowych w pomidorach od razu widać na liściach, jak również na owocach. Posiałam sto pięćdziesiąt odmian, ale nie wszystkie posadziłam. Część oddałam roślin. Musiałabym je wszystkie spisać i policzyć, ale niestety na to jak zwykle brakuje mi czasu. Pomidory mają różne odmiany liści, kształty, kolory liści. Niektóre są jaśniej, o jaśniejszej barwie, niektóre są ciemne. W każdym filmie będę Wam pokazywać może po dwie, po trzy odmiany, żeby, żeby po prostu ten film nie był, te filmy nie były takie długie. Bo nie każdy lubi takie długie filmy.
Każdy pasjonat i ten, kto uprawia pomidory, zawsze ma własne sposoby na uprawę, jakieś pomysły. No z tym różnie bywa. W gruncie, zwłaszcza z uprawą pomidorów w gruncie, wiąże się to niestety, ale z ryzykiem, ryzykiem spowodowanym przez warunki atmosferyczne. Zawsze boimy się tych wiatrów, gradu, silnego deszczu, czy nie połamie, czy nie zniszczy, czy było warto. W tej serii filmów postaram się Wam troszeczkę chociaż przybliżyć te odmiany. W miarę dojrzewania będziemy je przekrajać, porównywać, może czasem ważyć. Zobaczymy. No i widzicie, już są takie po tych deszczach brzydkie plamki. Nie wszystkie jeszcze mają oberwane dolne liście. Niektóre grona są tak ciężkie, że już się kładą nawet. I trzeba, trzeba będzie je po prostu przywiązać, podwiązać, żeby, żeby nie zniszczyły. Jedyny pomidor, który mam po raz pierwszy w tym roku, jest to pomidor mega groniasty. Na chwilę obecną jestem nim po prostu zachwycona. Nie wiem, to jest dosłownie dwa grona tutaj na okrągło, pełno kwiatów. Zaczyna zawiązywać od środka owoce. Pokażę Wam w dalszych filmach, jak on będzie wiązał te owoce, jak będą dojrzewać i jak finalnie będzie wyglądać grono. To jest jeden pomidorek i tutaj rośnie drugi. Trzeci mam w foliaku. Z tej serii, słuchajcie, filmów o pomidorach chcę, żeby każdy z Was coś sobie wybrał, skorzystał może, jakie odmiany Wam pasują. To są pomidory Aurea, świetne na przeciery. Każdy pomidor jest inny, każdy pomidor inaczej smakuje, inny w przekroju, ma inny miąższ. Także myślę, że z, te, z tych filmów yy, może troszkę skorzystacie, wybierzecie jakieś odmiany, które będziecie sobie planować na przyszły rok. Zawsze można coś się nowego od kogoś nauczyć. Ja się uczę też od Was. Może ktoś się nauczy też coś ode mnie. Dowie się ciekawego o pomidorach. O no właśnie, a tak wygląda pole cukinii.
Ciężko tam wejść, niby taki rozstaw był szeroki, a jednak jeszcze rzut oka na warzywnik. Cały rozrósł się. Słuchajcie, zaczynamy. Dziś pierwsze dwa pomidorki. Kolejne będę nagrywać sukcesywnie, pomalutku. Może jak tą serię będę kończyć, to już niektóre będą w pełni dojrzałe. Także zachęcam Was, a kto nie subskrybuje kanału, niech to zrobi czym prędzej, bo się nie dowie, jakie mam pomidory. Pomidor odmiany Frodo. Niesamowicie plenny, choć niski. Samokończący, nie rośnie wysoko. U mnie dorósł może do jakichś czterdziestu centymetrów, ale spójrzcie, jak jest obsypany owocami. Niesamowicie duże grono, nawet do ośmiu, dziewięciu sztuk w gronie. Owoc lekko owalny, kolor czerwony. No z jednego krzaka, nie wiem, do sześciu, siedmiu kilogramów będzie. Jeżeli te górne grona nabiorą jeszcze więcej masy, a wciąż jeszcze kwitnie i wciąż jeszcze zawiązuje. A to pomidor z rodzaju Gargamel. Pomidorki z tego rodzaju są pomidorami o ciemnej skórce, czyli mają ciemne wybarwienie, prawie że czarne. Bywają takie od razu, że już nawet zaraz po przekwitnięciu te małe owoce są czarne. Ten dopiero się wybarwi. Tu jest puszczone trzy, cztery, cztery, cztery pędy. I zobaczcie, ile ma gron. Tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest, tam jest trzecie, tu jest czwarte, piąte, szóste, dosyć obfite, siódme, Ósme. Tu jest dziewiąte. I tu jeszcze tworzy cały czas owoce, zawiązuje. Pomidorek wysoko rosnący. W tej chwili ma około metra sześćdziesięciu. Fajny kształt owoców. Podłużny z dzióbkiem. Nawet nie wiem, czy wszystkie grona mu zdąży, zdążyłam, zdołałam mu policzyć, bo są tak powciskane. Też bardzo plenny. I powiem Wam, z tego co zauważyłam, jest dosyć odporny na choroby. W zeszłym roku też go mieliśmy. Zawiązał też sporo owoców. Wzięła go dla zaraza oczywiście, ale niedużo to niedużo, ale zebraliśmy go. Kochani, kończąc ten pierwszy odcinek z tej serii, zachęcam Was do uprawy pomidorów. Naprawdę warto. Nie tylko w gruncie, nie tylko pod folią, ale również i w uprawie, tak jak u mnie w wiaderkach zwykłych, też się da. Można sadzić na balkonach, na tarasach, w małych i większych ogrodach. Warto mieć własne pomidory. Nie zniechęcajcie się tym, że czasami warunki atmosferyczne są niesprzyjające. To zależy od roku niestety. Bywają lata sprzyjające uprawie pomidorom, a bywają lata, kiedy się ponosi olbrzymie porażki ze względu na choroby. Ja się nie zniechęcam, sadzę od kilkunastu lat. Co roku troszeczkę zawsze dla siebie jest. Zachęcam Was do oglądania dalszych odcinków z tej serii. Może być ciekawie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, hej.